Kolejny dzień nam dał Pan, abyśmy mogli go spędzić dla chwały Jego. Tak powiem wam szczerze, dzisiaj właśnie tak po wczorajszym zaniedbanym czasie Bóg mi naprawdę z samego rana otworzył oczy i, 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 i też dziękowałem Mu za to, za to, że, że właśnie, że jest takim wspaniałym, opiekującym się naszym Ojcem, który nie zostawia swoich dzieci po prostu samych i widzi, jeżeli coś jest źle, to pokazuje po prostu to, że coś jest źle. I tak po prostu rano też Bóg otworzył moje oczy właśnie i, i tak zacząłem właśnie płakać, wołać do, do Pana właśnie tak. Słuchałem jeszcze wcześniej kazania. Dzień wcześniej właśnie jak szłem do pracy w tramwaju, jak jechałem, słuchałem kazania właśnie o modlitwie i, i tam było powiedziane coś takiego, że, że nasza modlitwa musi być przeobrażona w modlitwę takiego małego dziecka, które prosi po prostu naprawdę swojego ojca ze szczerym sercem, prawda? Z, z takim wołającym, pragnącym, po prostu jak dziecko przybiega do ojca, po prostu to jak coś chce, to aż tak pragnie, po prostu aż to gdzieś nie umie po prostu jakoś tego okazać, prawda? Ale, ale po prostu pragnie, tak naprawdę chce tego, co, co naprawdę jest mu potrzebne. I tak właśnie powiem wam szczerze, tak, tak wołałem, Panie, naprawdę potrzebuję, potrzebuję tej naprawdę, e, tak stać się naprawdę takim dzieckiem. Nie chcę po prostu tak modlić się po prostu gdzieś, żeby tylko się pomodlić, po prostu chcę naprawdę tak wołać po prostu sercem takim otwartym tego, co naprawdę, to, co naprawdę mi leży, po prostu, żebym naprawdę tak wywołał, wy, wykrzyczał po prostu przed Tobą, żeby po prostu, żebym naprawdę te zasieki wszystkie, które są w sercu po prostu porobione, takie blokady, Panie, złam to po prostu całkowicie, zerwij po prostu, żebym naprawdę mógł wołać do Ciebie i, i żeby moje serce naprawdę tak po prostu tak czuło Twoją obecność, tak czuło po prostu, że naprawdę z Tobą rozmawiam. Tak naprawdę, naprawdę powiem wam, jak człowiek tego doznaje, to potrzebne jest dużo chusteczek. Chusteczek naprawdę jest dużo potrzebne, bo wtedy człowiek po prostu, ta cielesność nie wytrzymuje tego po prostu, tej miłości, nie wytrzymuje tej, tego, tej wspaniałej miłości Boga, który po prostu przychodzi i normalnie swoim dotykiem, swoją obecnością po prostu powala człowieka, po prostu powala. I tak dziękuję Bogu z całego serca naprawdę za to, że, że, że tak powala, że jest takim wspaniałym Ojcem. Tak czytałem po prostu Ewangelię i chciałem się właśnie tym podzielić właśnie z wami, ale będę czytał z tego przykładu taki, bo tak tu fajnie jest tak odzwierciedlone to, co właśnie akurat też mi Pan pokazał. I to jest pierwszy rozdział Marka, Ewangelii Marka.
Pierwszy rozdział, może od dwunastego wiersza przeczytam. Natychmiast też duch wzbudził w nim potrzebę wyjścia na pustynię. Spędził tam czterdzieści dni, a szatan poddawał go próbie. W tym czasie przebywał wśród zwierząt, a wsparciem, wsparciem służyli mu aniołowie. Jednak po uwięzieniu Jana Jezus przyszedł do Galilei i zaczął głosić dobrą nowinę, którą przyniósł od Boga. Podkreślał, że już koniec czekania. Nadeszło Królestwo Boże. Czas porzucić własne drogi i zaufać prawdom dobrej nowiny. Gdy przechodził brzegiem Jeziora Galilejskiego, zobaczył Szymona i jego brata Andrzeja. Jak, zaraz, jak raz z jednej, raz z drugiej strony rzucali w wodę sieci. Byli oni rybakami. Jezus zwrócił się do nich: chodźcie za mną, a sprawię was, że zostaniecie, że staniecie się rybakami ludzi. Bracia od razu pozostawili sieci i ruszyli za nim. Po przejściu paru kroków Jezus zobaczył Jakuba, syna Zebedeusza, oraz jego brata Jana. Oni też siedzieli w łodzi, naprawiali sieci. Jezus, nie zwlekając, wezwał ich, a oni zostawili w łodzi swego ojca Zebedeusza oraz wynajętych robotników i poszli za nim. Tak po prostu do tego miejsca, tak powiem wam szczerze, tu mi tak pięknie Pan pokazał po prostu to, jak Pan zaczął po tym trzydziestodniowym poście po prostu, wtedy jak się ochrzcił, jak wyszedł i zaczął głosić, tak jak tu pięknie jest napisane, nadeszło Królestwo Boże, czas porzucić własne drogi i zaufać prawdom dobrej nowiny. Normalnie powiem jak wam, że jak po prostu to przeczytałem po prostu i w tych doświadczeniach, w tych próbach, które teraz gdzieś przechodziłem, czas porzucić wszystko to, co po prostu jest moje. Porzucić i zaufać naprawdę prawdom dobrej nowiny. Zaufać prawdzie, prawdzie naprawdę Bogu, po prostu, żeby naprawdę ten Bóg mógł nas prowadzić, po prostu, żeby nasze serca były tak otwarte, tak po prostu yy, przejęte tym, do kogo należymy, żeby po prostu yy, w naszym życiu po prostu nie było, yy, nie wiem, niepożytecznych chwil. Chwil, które po prostu nie spędzamy z Nim, naszym ukochanym Ojcem. Żeby te chwile, które po prostu gdzieś yy, są yy, gdzieś spędzane po prostu nieumiejętnie, nie, nie wykorzystując po prostu czasu. Tak jak po prostu tutaj też pisało, pisali, jak patrzył się Pan Jezus po prostu na, na tutaj na Andrzeja i Szymona, po prostu jak oni rzucali z jednej strony łodzi, z drugiej strony łodzi po prostu i tak patrzy się na nich po prostu i zagląda i nagle ich do nich woła. Chcecie, staniecie się, pójdźcie za mną, staniecie się rybakami. Rybakami ludzi. Patrzył się na ten, na ten niewykorzystany czas po prostu, który oni spędzali na tej łodzi, prawda? Łowiąc z tej strony i nic nie, nie złowili. Nic nie złowili. Patrzcie się, i Pan do nich przychodzi i pokazuje im prawdziwą drogę. Ja was zrobię rybakami ludzi.
Ja otworzę wam naprawdę serca. Ja pokażę wam, co tak naprawdę Bóg od was oczekuje. Co On chce z wami zrobić. On chce, abyście należeli do Niego całym sercem. Tak jak tu też pisze właśnie, podkreślał już koniec czekania. Nadesz- nadeszło Królestwo Boże. Koniec czekania. Wszyscy oczekiwaliśmy, całe wszystkie niebiosa, cała ziemia oczekiwała tego, co miało się wydarzyć, kiedy Pan Jezus Chrystus zawisł na krzyżu Golgoty, kiedy wygrał ze śmiercią, po prostu zdobył to wszystko to, czego żaden człowiek nie umiał zdobyć wcześniej. Zdobył to dla nas. Abyśmy już nie czekali, aby po prostu już, już był koniec po prostu tego czekania. Już teraz po prostu żyjemy w Jego Królestwie. Tu na ziemi żyjemy w Jego Królestwie, po prostu oczekujemy tego Jego przyjścia po prostu. Czekamy na swojego Króla, aż przyjdzie po prostu. Tylko mamy wytrwać w tym Królestwie właśnie. W tym Królestwie, oczekując na Niego, wykorzystując czas. Spędzając ten czas naprawdę z Nim. Uwielbiając Go całym sercem po prostu w każdej sytuacji, w każdym doświadczeniu, w każdej pracy, jaką wykonujemy, aby Jego imię było uwielbione, nie nasze. Bo gdyby nie On, nigdy do takiej sytuacji by nie doszło. Gdyby nie On, nigdy danej, danego doświadczenia nie było. Gdyby nie On, nie byłoby nas. Jemu zawdzięczamy wszystko. Bo przez Niego i dla Niego zostało wszystko stworzone. Przez Niego i dla Niego. Chwała naprawdę Bogu, naprawdę chwała Bogu, bo, bo my niekiedy po prostu zachowujemy się jak właśnie ten Szymon i Andrzej. Robimy coś właśnie tak, coś, coś podobnego po prostu. Jesteśmy na tej łodzi, już wiemy, że po prostu mamy na przykład, yy, yy, żyjemy z Panem Jezusem Chrystusem, już płyniemy po tym morzu po prostu, nie należąc do tego świata, tak, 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 tak może to tak dziś określę. I rzucamy po prostu te łodzie, te, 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 te sieci po prostu. Rzucamy. Niekiedy po prostu rzucamy te sieci nadaremno, bo rzucamy je z własnej woli. I wtedy nic nie, nie jest w stanie po prostu nic y, y, człowiek złowić dla chwały Bożej. Kiedy wchodzimy w, właśnie w tą relację z Bogiem, kiedy właśnie Bóg ma być w naszym życiu, kiedy On mówi, ja was po, powołam, powołałem i zrobię was rybakami ludzi. Wtedy już nie rzucamy sami od siebie tych sieci, tylko rzucamy te sieci z błogosławieństwem Bożym. Z błogosławieństwem Bożym, z, z pomazaniem Bożym, takim palcem po prostu naprawdę, gdzie to po prostu pomaga Bóg, rzuca tą sieć za nas po prostu.
A tą siecią jest co? Trwanie w Nim. Tą siecią jest co? Odzwierciedlenie tego, co robił Pan Jezus Chrystus tutaj na tej ziemi w nas. Życie Jego życiem. To jest ta sieć, która przyciąga. To jest ta sieć, która przyciąga człowieka. Nic tak nie przyciągnie człowieka, jak właśnie sieć takiego naprawdę trwania i chodzenia z Bogiem. Tego, że człowiek to, co mówi, to i czyni. Tak jak Jezus Chrystus, kiedy mówił, to i czynił. I po prostu patrzcie, tłumy. Wcześniej jeszcze było po prostu, prawda? Tłumy przychodziły. Później, przepraszam, później, bo to już dalej, e, kiedy przychodziły i karmił ich Pan Jezus Chrystus, prawda? Pra- karmił ich po prostu naprawdę, e, e, nie zostawił nikogo po prostu bez potrzeby. Nie zostawił. Oni przyszli do Niego. Ci ludzie wszyscy przyszli, żeby zobaczyć, żeby, żeby uzdrowił, żeby posłuchać tego, co On mówi. I kiedy już apostołowie chcieli ich oddalić po prostu, On mówił, nie, ja się tym zajmę. Ja się tym zajmę. Ja ich nakarmię i ja ich odprawię. I tak też uczynił. Tak samo jest właśnie teraz, kiedy Pan Jezus Chrystus jest naszym Panem i Zbawicielem. On nas karmi i On nas odprawia do danej pracy. Tutaj idziesz, bracie, tu służysz, siostro, tu służysz, bracie. On nas odprawia i wtedy mamy pomazanie i błogosławieństwo Boże w danej pracy. Bóg w tym jest i Bóg w tym błogosławi. Chwała Bogu, naprawdę, tak jak tutaj po prostu e, tak fajnie, fajnie tutaj jest napisane, Jezus zwrócił się do nich, chodźcie za mną, a sprawię was, że, że staniecie się rybakami ludzi. I za chwilkę bracia od razu pozostawili sieci i ruszyli za nim. Bracia, popatrzcie się, mnie to tak dotknęło też po prostu. Bracia od razu pozostawili, już, już po prostu, już to nie byli Andrzej, Szymon i tak dalej, już to był brat, po prostu, już brat. Brat, taki naprawdę brat, który po prostu, na którego człowiek gdzieś może liczyć, po prostu, z którym może naprawdę chodzić tutaj na tej ziemi. Chodzić po prostu dla chwały Bożej, po prostu, że, że w nim mogę widzieć Chrystusa, a On we mnie może widzieć Chrystusa. Po, po przejściu paru kroków Jezus zobaczył Jakuba, syna Zebedeusza oraz jego brata Jana. Oni też siedzieli w łodzi, naprawili sieci. Jezus, e, naprawiali sieci, przepraszam. Jezus, nie zwlekając, e, wezwał ich, a oni zostawili w łodzi swego ojca, Zebedeusza oraz wynajętych robotników i poszli za nim. Patrzcie, zostawili wszystko, bo wiedzieli po prostu, że to, co robią teraz w tym momencie, to jest bezużyteczną pracą.
która nie przynosi Bożych rezultatów, Bożych, Bożych po prostu, Bożego prowadzenia, Bożej woli, nie, nie wykonuje Bożej woli. To wszystko, co czynili wcześniej. Ale Bóg po prostu jest w stanie uczynić w naszych sercach to, co uczynił w sercach właśnie tych późniejszych apostołów, naszych braci. Oni to poczuli. Pan Jezus powiedział, oni to po prostu poczuli w sercu, że, że po prostu, że, że muszą, że muszą po prostu iść. Nie było żadnych blokad, po prostu żadnych barier, po prostu zobaczyli, usłyszeli i poszli. A potem Pan Jezus krok po kroku ich uczył. Jak robić, jak wykonywać dane, dane rzeczy. To jest naprawdę coś, coś pięknego, gdzie niekiedy po prostu, tak jak w tamtą sobotę też tak mnie dotknęło, po prostu czytamy Słowo Boże i przeskakujemy po prostu. Kartka po kartce, kartka po kartce, rozdział po rozdziale. A Pan Jezus po prostu naprawdę chce, abyśmy czytali to Słowo Boże, Boże i stawali się naprawdę tacy, tacy jak w modlitwie, w modlitwie jak dzieci, którzy naprawdę to, co jest napisane, słuchają po prostu jak, jak dzieci i chcą, chcą po prostu, tak jak niekiedy widzę po prostu, ja, ja to tak powiem według własnych słów, jak ja to, jak ja to odbieram, że widzę tak jak niekiedy na przykład, nie wiem, przychodzi Daniel, czy Noemi, czy, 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 czy Kubuś, przychodzą i, i mówią: ciocia, przeczytaj mi tutaj bajkę o, o, o tych, o, o zwierzętach i, i po prostu biorą, biorą tą książeczkę, po prostu pokazują i pokazują, o tu co to, wieloryb, tu co to jest, to jest jakiś, nie wiem, jakiś, nie wiem, foka czy cokolwiek. Po prostu oni, widząc to, co jest narysowane i czytając to, co, co ktoś im czyta, po prostu oni to kodują od razu po prostu i oni potem, kiedy ktoś się ich spyta, to już wiedzą po prostu, co to jest, co to jest, co to jest i co, co, co to czyni na przykład, albo czym się to zajmuje, co, jako, jaką funkcję gdzieś spełnia. To jest naprawdę, tego właśnie oczekuje od nas właśnie Bóg też, że kiedy czytamy Jego Słowo, żebyśmy się stawali jak dzieci, że po prostu, no Boże, no ale no a dlaczego tak jest po prostu? I każdy werset, każde słowo tyczy do siebie, do własnego życia. Boże, uczyń to we mnie. Jeżeli tego nie ma, po prostu uczyń to we mnie. Po prostu, żeby stanąć na wysokości zadania i wołać o każdą rzecz, która jeszcze nie jest wykonana we mnie, która po prostu jeszcze, jeszcze widzę, że jeszcze mi nie dostaje, żeby o nią tak długo wołać. Tak długo wołać do Ojca po prostu, żeby ją dał. Żeby ją dał. Naprawdę powiem wam, że nigdy, tak jak też słuchałem dzisiaj kazania Washera, jak, jak mówił o tym, że nigdy przez swoje całe życie nie uwielbił Boga tak, jak na to zasługuje. I nigdy, myślę, że, że ja w swoim życiu nie uwielbiłem Boga tak, jak na to zasługuje.
Nigdy tego nie, nie uczynię. Dopiero w ten czas, kiedy stanę przed Jego świętym majestatem i kiedy wytrwam tutaj na tej ziemi, będę mógł Go uwielbić tak, jak na to zasługuje. Oddać Mu całkowitą chwałę, taką, na jaką naprawdę zasługuje. Ale to e, e, do tego przygotowuje nas tutaj na ziemi. Do tego przygotowuje nas tutaj na ziemi, aby oddać Mu naprawdę tą, tą taką chwałę, bo my, my tu oddajemy Mu taką, taką cząstkową, naprawdę. To jest coś, coś takiego jeszcze, no nie wiem nawet jak to określić, ale to nie jest po prostu coś takiego, co jeszcze po prostu jest takiego wielkiego, majestatycznego, ma, majestatycznego, jak, jak po prostu jest wtedy, kiedy staniemy przed Nim po prostu w Królestwie Niebios. Kiedy staniemy przed Nim. Ale my się tego tu uczymy i Pan Jezus nas tego uczy, bo Pan Jezus zawsze chodził i uwielbiał swojego Ojca tak, jak na to zasługuje. Chwała Bogu, niech Bóg będzie uwielbiony, niech nas prowadzi, bo właśnie Bóg chce nas taki, w taki sposób prowadzić, abyśmy naprawdę yy, widzieli krok po kroku to, co chce On z nami uczynić. Bo nie chce po prostu dzieci, które po prostu są yy, yy, sierotami, tak, no tak brzydko powiem, sierotami, które nie wiedzą po prostu, czy mają tego ojca, czy nie. On chce dzieci takie, które po prostu wiedzą, że mają ojca i ten ojciec ich za rękę prowadzi po tej ziemi. Chwała Bogu, niech Bóg będzie uwielbiony, niech nas prowadzi. Amen.